Słuchajcie, chłopaki, dziewczyny, słuchajcie. Są w życiu rzeczy ważniejsze i mniej ważne. Polecałabym wybieranie tych mniej ważnych, bo te ważniejsze mają taki ciężar, że mogą nas przytłoczyć. Słuchajcie, wyjeżdżam na wakacje, a przed wakacjami trzeba wyczyścić sprawy, które są do wyczyszczenia. No i do wyczyszczenia są pozdrowienia. Wiecie, jaki mam stosunek do pozdrowień. W związku z tym niech wypowie się mój awatar. Proszę bardzo. Awatarze.
Słuchajcie dziewczyny, chłopaki, słuchajcie. <laughs> Jestem awatarem starej Ińskiej. I teraz ja, a mam na imię Malwinka, będę przekazywała wszystkie pozdrowienia. Candy lollipop, para, pa, pa. Candy pozdrawia Marię G. Cześć Maryśka, cześć. <laughs> Ugi, Ugi kropka P L też masz pozdrowienia ode mnie. Pozdrawiam również Alinę Głosowską oraz Radosława i Klaudię z Ciecierzyna. Trzymajcie się, trzymajcie się, Radziu i Klaudiu. A i pozdrawiam siostrę Michała Lopez z Polkowic. Ty siostrzyczko, nie grzeb buta w komputerze, ale fajna jesteś dziewczynka. <laughs> Paulina Ares pozdrawia Aleksandrę z Chełma. I na koniec moje kochane pozdrowienia dla Kuby Ściszowa. Kuba Ściszowa jest moim ulubionym pozdrowieńcem. Ha, ha, ha. Malwina, ha, ha, ha. Pozdrawia, ha, ha, ha. Ha, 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 ha.
No właśnie. No właśnie. Mój awatar się wypowiedział. I ja już więcej nie mam nic do powiedzenia. Być może będzie jeszcze gorzej, ale tym się nie przejmuję. Kuba wyspa jak wulkan gorąca. Nie. Nie.